Dojechaliśmy na Koh Rong, czyli na jedną z rajskich kambodżańskich wysp. I cóż, zapraszamy Was na odcinek o Koh Rong, o tym, co robiliśmy na wyspie. To będzie kilka dni taki miks, z tego względu, że większość czasu odpoczywaliśmy po tej całej eskapadzie naszej kambodżańskiej. Ale na dzień dobry prośba o subskrypcję, prośba o lajka i prośba o pozostawienie jakiegoś śladu węglowego w postaci komentarza. No i widzimy się po intro.
Papricanos.
Life is a journey.
O, teraz nikogo nie ma, panie przygotowują to. Pokażę Wam, jak wygląda to miejsce, gdzie jemy śniadania, bo no niby normalne miejsce, gdzie się je śniadania, ale jednak wyjątkowe. No jest normalne miejsce, gdzie jest taki, bierze się szwedzki stół i wszystko jest w tej wiacie, gdzie jest recepcja w tej restauracji, nie? Tam jest specjalna stacja do robienia jajek. No i stąd się wychodzi już później bezpośrednio na basen i z basenu później dalej na plażę. To jest ten drugi basen, bo jest jeszcze jeden basen tam przy naszym bungalowie. No i stąd się wychodzi na basen. No i tam już jest plaża dalej. Jest mniej więcej godzina 7. Słońce już wzeszło, więc zaczyna powoli się robić ciepło. Mieszkamy w takim bungalowiku numer 18. Jak się wejdzie do środka, to jest jedno wyro. Zasunę drzwi, żeby klima nie pracowała na marne. Oprócz klimy jest jeszcze wiatrak. Tu jest taki kącik, gdzie można popracować. Jest klima. I tu jest jeszcze druga sypialnia. Też jest klima w tej sypialni. Jest szafa.
Safe. Też wiatrak jest. Tak klimatycznie, fajnie. No i tu jest taki zestaw, gdzie można sobie parzyć kawę, herbatę. To wszystko jest za free. Tam jest lodówka, nie ma minibarku, tylko jest po prostu lodówka dla nas. Tam jestem ja w lustrze. A tu jest toaleta. O, w ten sposób. Pokój jest raz dziennie sprzątany. Jak chcemy, żeby nam nie sprzątali, no to tradycyjnie mamy wywiesić łapkę taką do niesprzątania, tak, tą taką wywieszkę. Przed wejściem mamy taki, nie wiem czy widzicie na filarze, żeby opłukać nogi z piachu, ponieważ resort jest na samej plaży. I co? Wi-Fi jest tak na dobrą sprawę w pokoju, w restauracji, na plaży. Są różne Wi-Fi, z tego względu, że jesteśmy na wyspie, więc wiele rzeczy musieli tak załatwić, żeby się spinało, więc tak na dobrą sprawę wychodzimy z jednego Wi-Fi, wchodzimy w drugie Wi-Fi. Dobra. To myślę, że to, co mogłem pokazać z pokoju, już Wam pokazałem. Wybraliśmy się na krótką przejażdżkę po wyspie. Jedziemy w kierunku Lonely Beach na naszym skuterze i po drodze mamy takiego kolegę. Zobaczcie. <laughs> Normalnie konik sobie łazi po drodze. Nie wiem, czy to jest dziki koń, czy wylazł od kogoś z zagrody, ale taka sytuacja nas spotkała. Barber nawet.
No, to Barbara możesz to.
Możecie nagrać ten.
Szukaliśmy Lonely Beach i powiem wam, że nie wiem, czy przyjechaliśmy na Lonely Beach, bo dotarliśmy do jakiejś takiej wioski rybackiej na końcu tego cypla, ale też jest fajne.
Fajnie wiaterek wieje.
No, taka bryza świeżutka, nie?
No. Tam zatopiony statek.
Tak, tam jakiś statek zatopiony, tam dalej widać łódki rybackie. A tu jest chyba knajpa.
Nie wpadnij do wody.
Postaram się nie wpaść, ale nie jest głęboko, więc się nie utopię. Ta, tu jest jakaś knajpka.
<laughs> Ale nie pusto.
Tylko nikogo nie ma. Łódka rybacka.
Fajnie, nie? Całkiem nice.
Gdzieś na końcu świata. Widzicie tutaj ten statek? Co jest zatopiony? Tam są jeszcze dwie mniejsze wyspy, zobacz.
No. To nie można popłynąć, tak? Jakoś tutaj.
Dobra, postanowiliśmy coś spożyć. Natomiast w tym biznesie <coughs> nie widać ludziów. Szwepsa? Szwepsa? To weźmiemy sobie dwa razy tonik. Ten tonik nam tu pasuje. Natomiast wziąłem sobie tonik, natomiast nikogo nie ma. Idę zawołać kogoś z obsługi. Hello. Two times tonic. How much?
1000.
4,000, $1. Yeah? Okay. Wait. O, dolara za tonik gdzieś na końcu świata. Tak na dobrą sprawę. Raczej turystów tutaj nie widać, więc nie jest też jakoś drogo. Przepraszam, czy pani może mi oddać plecak?
Nie może.
Muszę wziąć, bo dzisiaj kasę trzyma małżowinka, więc muszę... Słyszałam, słyszałam. Więc muszę wziąć portfel i zapytamy zaraz panią, gdzie jest Lonely Beach.
Rozmawialiśmy teraz chwilę z właścicielką. No i ogólnie tutaj bardzo mało białych się pojawia, więc się zdziwili, że tutaj dojechaliśmy. Bo wszyscy jeżdżą właśnie na Lonely Beach, a w związku z tym, że my pojechaliśmy do końca tą drogą murowaną, to trafiliśmy tutaj. Trochę tu połazimy. To miejsce ma jedną bardzo fajną zaletę. Ma bardzo dobry zasięg internetu. I chyba przyjedziemy tutaj, żeby zaploadować następny film. Zobaczcie, jak chłopaki płyną. Patrzcie, cyk, płyną sobie. Hello. Fajnie, bo mają te silniki mają porobione z jakichś innych urządzeń. To nie są typowe silniki do łódek, tylko to są jakieś kosiarki albo kosy spalinowe i do tego jest dorzucony no, śruba. O. I tak sobie tu żyją. A to jest restauracja, bar. Kapitan Żbik. Zaparkowaliśmy motory. Idziemy zobaczyć następną plażę. To się nazywa Palm Beach. Się schodzi takim hello, hello. I się schodzi takim fajnym taka wiata, taki tunel zrobiony, wyklepane. No, taki pomost. Słońce wyszło już, bo z samego rana chmury się pojawiły. I stąd też nasz pomysł, żeby pośmigać trochę na skuterze, bo stwierdziliśmy, że nie ma sensu leżeć przy basenie czy na plaży, bo jest pochmurno. No i objechaliśmy kawałek wyspy i już jest słońce, ale taka wyspiarska specyfika widocznie. No i tak eksplorujemy. O, bym zjechał, uważaj, blisko. Tak sobie eksplorujemy tą wyspę kawałek po kawałku. Znaleźliśmy już kilka fajnych miejscówek. Takie fajne bungalowy w takim stylu, takim typowo khmerskim, czyli na palach podwieszone, żeby gdzieś powietrze hulało pod spodem. I idziemy w ta stronę, w ta stronę. O, i tutaj jest już widać sporo ludzi, sporo turystów, ale jest klimacik taki typowo wiejski. Na środku jest jakaś knajpeczka.
Boisko do siatki. Tam jest jakiś pomost. No taka... Tu jest jakiś bar przy plaży, przypuszczam, bo też jest happy hour ustawione. Tu ogólnie rzecz biorąc, jak przyjedziecie na wyspę i nie chcecie brać skutera, żeby po niej pojeździć trochę, no to jesteście skazani na to, co jest w resorcie. A my tak wczoraj poleżeli z Edytą chwilę na plaży i mniej więcej po 20 minutach stwierdziliśmy, że kurczę, jak mielibyśmy tak tu przyjechać i 2 tygodnie tylko leżeć, to byśmy się chyba z nudów pohaftowali. A tutaj naprawdę jest co robić poza leżeniem. Widzę, plaża ładnie pograbiona. Można podejść tam jeszcze. Idziemy tam? Można podejść tam, zobaczyć sobie na ten pomost. Ten resort, co teraz w nim jesteśmy, nazywa się Palm Beach Resort. I z tego, co widzimy, jest fajny. Jest zupełnie inny, bo my mieszkamy w takich murowanych domkach, a tutaj te domki są drewniane. Takie typowo khmerskie. O, tu jest jakaś restauracyjka, ale druga restauracja jest, widzę, na pomoście. No i tradycyjnie, jak wszędzie w Kambodży jest kapliczka, są dary dane, zobaczcie, jest browar, jest woda, duchy będą szczęśliwe. I teraz weźcie sobie, wyobraźcie, jak dziwne byłoby, jeśli w katolickim kraju, w Polsce, każdy miałby taką kapliczkę przy domu. Jak byłoby to obśmiewane, nie wiem, ktoś by próbował to w jakiś sposób wyszydzić. Tu jest to normalne, przy każdym domu, przy każdym hotelu, wszędzie są kapliczki. Oni się tej swojej wiary nie wstydzą, wierzą w to, co wierzą. I na każdym kroku tak jakby to celebrują. Jakaś inna, mniejsza, taka lokalna knajpka. I zobaczcie, suszą ryby. Ryba jest wypatroszona i suszą ją normalnie na słońcu.
A to ogródek mają.
A tu mają ogródek w doniczkach. Zobaczcie, szczypiorek.
To nie w doniczkach, to są te lodówki.
A nie, to lodówki styropianowe, rzeczywiście.
<laughs> No i tu znowu suszone ryby.
Fajnie, nie?
A tam chłopaki sobie przypłynęli chyba i sieci naprawiają. Zaraz zajrzymy, jak nas nie pogonią. Wydaje mi się, że nas nie pogonią, bo oni są bardzo pozytywnie ogólnie. Tutaj wszyscy nastawieni do turystów, nie tylko na wyspie, ale też w całej Kambodży. Gdzie się nie ruszyliśmy, wszędzie byliśmy odbierani tak bardzo sympatycznie. Chłopaki se siedzą, robią sieci, popijają kolkę. No. Hello. Zobaczcie. Koleś naprawia sieć. Zobaczcie, jak są opaleni. Hopsa. O, gościu mi pokazuje, jak połatali sieć. Zobaczcie. Widzicie, jak jest ładnie obrobiona sieć? Nitka po nitce. Pięknie to zrobione jest. No. Całą obrobili. No to jest ich narzędzie pracy, więc oni muszą o to dbać. Później to zwijają. O, jest takie narzędzie specjalne. Nabijają się ze mnie. No, ale całą ładnie sieć. No. Tak, i tu jeszcze kawałek będzie musiał łatać. No. I to będzie robił później. Nie wiem, czy to widać, ale o tam to jest prywatna wyspa. I tam w tych bungalowach doba kosztuje 1500 euro. No i tam można dopłynąć już tylko prywatną łódką. Oczywiście jak się tam bukuje nocleg, to oni ogarniają ten transport. Natomiast tam to już jesteście zupełnie. My jesteśmy na dużej wyspie. Naprawdę, no jak na warunki Kambodży to jest duża wyspa, bo to jest największa wyspa. Natomiast tamta wyspa to jest... Ona jest wielkości naszego resortu, tak na dobrą sprawę. No może przesadziłem. 2 razy jak nasz resort. No tam jak płyniecie, no to już nie wiem, co tam można robić. Ja rozumiem, że się można wygrzewać, opalać, ale 2 tygodnie nawet w all inclusive, jak miałbym siedzieć zamknięty na takiej małej wyspie, to nie wiem, czy bym dał radę. Nigdy nie próbowałem, <laughs> natomiast tak jak znam swoją osobowość i swoje podejście do eksplorowania i do podróży, to pewnie bym się tam po prostu zanudził.
Dostałem takie polecenie, że jak chcę nagrywać, to muszę powiedzieć najpierw małżowince.
Chyba żartujesz.
Nagrywać będę. Okej, teraz już mogę nagrywać.
<laughs> Nie wrzucisz tego.
Przyjechaliśmy do takiego miejsca. Na drugi koniec wyspy przyjechaliśmy i to jest takie miejsce, gdzie jest taka osada rybacka, ale widać, że tutaj turyści wpadają, bo jest dużo sklepów porobionych, ale jest tanio. Jest naprawdę tanio i fajnie żywią. I tutaj jest taki kolega, no ten w czerwonej bluzce, który nam zaproponował banany i melona i my myśleliśmy, że <laughs> on nam to sprzedaje. On nam po prostu podzielił się tym, co sam kupił, żebyśmy...
Arbuza, nie melon.
No watermelon, no melon. Żebyśmy spróbowali owoców tutaj miejscowych. I tam jest już plaża i za chwilę pójdziemy się tam plusnąć, a później w tej knajpie zjemy sobie obiad, bo wygląda fajnie i nie jest drogo. Znaczy to jest taka knajpa, że tu jest wszystko, bo gościu ma wypożyczalnię skuterów, jest salon fryzjerski, no i jest knajpa. Tu jest taka knajpka, o tu, gdzie będziemy jedli. Tam się zatrzymaliśmy na szejka, to co widzieliście wcześniej. I zaraz jak się wychodzi z tej knajpki, jest plaża. Tam coś płynie. Się Edyta moczy w wodzie. Jest taka zatoczka, jest wioska. O tam dalej to co widać to jest wioska, normalnie ludzie mieszkają. To są takie domki, które można wynająć. One są dużo tańsze i z tego co nam właściciel mówił, to z reguły przyjeżdżają tutaj ludzie z Kambodży. Natomiast tuż za pomostem, tam widać białych ludzi. Tam są takie domki w trochę lepszym standardzie. No i tu już jest sporo właśnie białasów, jak to mówimy. I powiem wam, że klimacik jest mega. Właśnie przypłynęła łódka po turystów z Sihanoukville, bo tam jest to nabrzeże, gdzie skąd turyści do Sihanoukville płyną. No i speedboat przypłynął specjalny po nich. Zaraz będą się pakowali, będą robili check-out. I tam jest jakaś droga i zobaczymy, czy nasz motor da radę tam wjechać i spróbujemy tam się wdrapać. Nie wiem, czy tą drogę widzicie. No tam do góry gdzieś idzie droga. Ona co prawda jest szutrowa, ale mam nadzieję, że uda się naszym skuterem wjechać.
Dotarliśmy na Golden Beach. Ta nazwa to jest od resortu, taki mały resort tutaj jest. Na końcu tej Golden Beach zjedliśmy to, co widzieliście u tego chłopaka. Tam już tak na dobrą sprawę kończy się cała wieś. I teraz odjechaliśmy kawałek i jesteśmy pomiędzy Golden Beach a Sok San Beach. To jest taka mała plaża, gdzie nikogo nie ma. Jest pusto totalnie. I widzicie, jak dokazują nam fale. Tu jest, z tej strony wyspy jest głębiej. Nie jest tak płasko, że trzeba iść i iść, żeby się pokąpać. Jest dużo fajniej, można się pobujać na falach. No i te fale walą tak, że zdrowo. No i druga sprawa, tu jadąc, mijając Golden Beach Resort, dalej wjeżdżając do wioski, możecie dobrze zjeść i możecie tanio kupić owoce. Za kilo bananów jest dolar. Za ananasa takiego pokrojonego już do jedzenia też jest dolar. I za kilo watermelona, arbuza też dolara kasują, więc takie normalne ceny, nieturystyczne. Jak pojedziecie do tej głównej miejscowości na Koh Rong, to tam wszystko jest razy dwa, razy trzy czasami. Dobra, my wypoczywamy, a wy cieszcie się teraz widokiem tej plaży. O, tu jest drugi basen taki dla dzieci, kawałek wyżej. Też jest cały poświetlony i to, co jest fajne w tym resorcie, to to, że te baseny są otwarte 24 h na dobę, więc możecie się kąpać praktycznie cały czas. No i tak jak widzicie, resort jest taki cichy. Mimo że jest sporo osób, to się rozkłada tak, bo ten teren jest dosyć spory i nawet na śniadaniu jak byliśmy, to To nie było jakichś tam tłoków, ani nic takiego, więc całkiem sympatycznie. Co jakiś czas są te takie prysznice, żeby sobie nogi z piachu opłukiwać, żeby nie nosić tego piachu. To też jest, wydaje mi się, spoko. A ta ścieżka jest zrobiona, jak dzisiaj jeździliśmy na motorze, to widzieliśmy kilka, good night, widzieliśmy kilka takich coś ala kamieniołomów, gdzie właśnie łupali te skały, ten piaskowiec. No i ta ścieżka jest zrobiona właśnie z takiej łupanej skały. Dobra, idziemy do naszej hawiry. Jeszcze opłuczemy nogi i będziemy się brali za pracę. To płukanie nóg jest dobre dla tych roślin, które są obok, bo dostają trochę wody. O, na przykład ja bardzo, bardzo dbam o tego bambusa tutaj, żeby nie usechł.
Here we go, here we go, here we go, here we go. Shine like a diamond, you so fine. All my life, I'ma make you all mine. Hold on, baby.